Witam ponownie, to znowu ja. Tym razem chciałem powiedzieć trochę o elektrolitach, dlaczego tamtego nie zauważyłem w tym wzmacniaczu. Ano dlatego nie zauważyłem, że wszystkie kondensatory są niebieskie, a ten jako jedyny był zielony. Najwidoczniej ktoś już naprawił ten wzmacniacz. No, wmontował to, co niektórzy unitrowcy mówią. Elektrolita pewnie z demontażu, w miarę mniej więcej pojemności, ale niestety odpływa trochę od tego, co powinien mieć. To jest kondensator 22 mikro. Jak widzicie, 30 mikrofarad, VLOS 2,3%, no to trochę już zły. ISR 2,5 ohma. Taki kondensator 22 mikro powinien mieć, o ile kojarzę, o, nie chce mi się tak szukać, około 1 ohma, może nawet mniej. To zależy jeszcze od firmy, od produkcji. Kondensator już jest stary, jak widać. Jeszcze byłby w miarę, ale jak już mają być wymienione wszystkie, to wymieniam wszystkie. Co do sprzętu i kondensatorów. W polskim sprzęcie, obojętnie jaki by nie był, to są już ponad zabytki 40-letnie, 40-letnie, powinny być wymienione wszystkie, łącznie nawet z głównymi, bo główna, tak ogółem, kondensator główny, on ma tutaj taką zaślepkę, taką czarną, widzicie? Ona już wychodzi. Ale nie wyjdzie już więcej, ze względu na to, że mniejsze stężenie elektrolitu jest i gazy się nie uzbierają. Bardziej wyschnie i napuchnie, rozsadzi go wewnętrznie i straci pojemność, ewentualnie zrobi zwarcie i uszkodzi bezpieczniki. Ale wcześniej zacznie buczeć lub już buczy, podgłaszając dźwięk, daje zniekształcenia, których nie powinno być. Tak ogółem mam tutaj taki wzmacniacz zagraniczny Niko. Kondensatory też w nim były wymieniane, oprócz głównego, bo główne zazwyczaj zostawiam w zagranicznym sprzęcie, jeżeli nie wylewa, to nie tyczy się Technicsa.
Jeśli nie wylewa i trzyma parametry, to taki kondensator jeszcze bardzo długo wytrzyma. Chodzi mi o główne, te największe kondensatory, które są. One są dosyć firmowe zazwyczaj i mają większą ilość elektrolitu niż mniejszych. Wiadomo, że duży elektrolit, dziurki czy tam uszczelnienie takie samo jak w mniejszym, bo nie ma gdzie uciekać, jak troszeczkę wyparuje, także nic mu się nie stanie. Poza tym duży kondensator trochę kosztuje, w miarę koszta, a ja zostawiam na to, że zawsze trochę posłuży. No tutaj w tym Niko ten kondensator, który zostawiłem, bo reszta to były bardzo potraciły pojemności. Ten duży zostawiłem i dopiero teraz zaczyna go być słychać buczenie. A teraz nie ma kolumn podłączonych, no tak. Buczenie w głośnikach, takie delikatne, najpewniej już jest do wymiany. Wytrzymał 5 lat. Dlatego go wcześniej nie wymieniałem, bo zawsze to o 5 lat dla nowego kondensatora dłużej wytrzyma. I później znowuż można wymienić. <clears throat> To jest i tak kupę czasu. 5 lat to jest bardzo dużo. Żywotność kondensatorów jest różna, to zależy, jak jest sprzęt użytkowany, w jakich temperaturach i w jakich warunkach, ile użytkowany. Żywotność kondensatora, który chodzi 24 na dobę, jest zależna od firmy od 5 do 10 lat. Non-stop 24 godziny na dobę. Od obciążenia, obciążeń i innych warunków zazwyczaj producent na maksymalnych warunkach, które kondensator może być obciążony, wypisuje ile miliamper czy amper prąd ładowania i rozładowania.
W warunkach 105 stopni, czy tam 125 stopni, to zależy od kondensatora, 85 stopni, podaje mniej więcej ilość godzin. Standardowo jest to 1000 godzin o małym ESR, aż po 10 tysięcy godzin z większym ESR. ESR chodzi o to, że w zasilaczach impulsowych takie 10 tysięcy godzin średnio się nadaje, ze względu na to, że ma inne ESR. Do zasilaczy impulsowych powinno być jak najmniejsze ESR. Na sprzęty audio też przydaje się, żeby było jak najmniejsze ESR, ze względu na to, że przenosi sygnały. W zasilaczu impulsowym właśnie wyrównuje sygnały, znaczy z 30 kHz ze szpilek robi stałe napięcie. Kondensator w zasilaczach impulsowych zależy od projektu. Niektórych mogą się grzać. To znaczy, że zasilacz został źle zaprojektowany. Nie podane są na diody filtry, a zazwyczaj w zasilaczach chińskich powinien być na diodzie filtr z rezystorem, z kondensatorem ceramicznym i powinien być równolegle do kondensatora elektrolitycznego też kondensator o pojemności 10, 100 nano. Zależy od projektu, zależy od częstotliwości działania przetwornicy. Także niektórzy producenci lecą sobie w kulki, szczególnie z tych tanich ładowarek chińskich. Więcej się grzeją, nawet jak sam chodzi zasilacz. Więcej się grzeją, kondensator szybciej szlag trafia, no i trzeba kupić następną ładowarkę. W oryginalnych ładowarkach firmy Samsung, czy tam załóżmy ten producent coś takiego przewidział, jest bardziej porządnie zrobiona niż w takich tanich ładowarkach, które prawie do niczego się nie nadają. Nawet dziś znalazłem filmik z oscyloskopem, ten Finrisi, co gościu miał ze 4-5 tych ładowarek.
I firmowa ładowarka praktycznie żadnych szpilek nie dawała. A niestety chińskie ładowarki, to co było w komplecie, widać było na ekranie bez sond. Bez sond. Widać było na ekranie, jak fajnie szpilki sobie chodzą bez żadnego podawania sygnału na jakiejś tam czułości, nawet nie wiem jeszcze jakiej. No ale to może wprowadzać błąd. Bardzo dużo elektroników może wprowadzać błąd. Dlatego starajmy się kupywać firmowe ładowarki dobrego producenta, znanego producenta, bo taka ładowarka na pewno dłużej wytrzyma niż taka najzwyklejsza chińska. A przy okazji jeszcze zależy jeszcze od tej ładowarki. Może być źle zaprojektowana, jeżeli nie ma zabezpieczenia, może spalić telefon albo inne urządzenie USB. To byłoby na tyle. To na razie.